Cześć, tu Ela z kanału The ET Story, na którym pokazuję życie rodziny ekspatów w Azji, a dokładnie dzisiaj jest odcinek z Singapuru i będę pokazywała nasze singapurskie mieszkanie, więc zaczynajmy. Dobra, ja jestem teraz w naszej kuchni, w suchej kuchni, bo mamy tak naprawdę dwie kuchnie w naszym mieszkaniu. Ciekawe rozwiązanie, dość fajne. I dla nas jest to coś nowego. Kolejną taką ciekawostką w mieszkaniach w Singapurze jest schron bombowy. Taki prawdziwy schron bombowy, naprawdę. Zresztą kto mi nie wierzy, to może sobie zobaczyć, że jest u nas tam. Ale zanim pokażę, to ja tutaj muszę zamieszać w garnku, bo po prostu gotuję obiad. Najpierw chcę opowiedzieć trochę o tym, jak szukaliśmy mieszkania, pokazać filmiki z tego czasu, kiedy po prostu przeprowadziliśmy się do Singapuru, zamieszkaliśmy w hotelu i intensywnie szukaliśmy dla nas mieszkania. Poszukiwań mieszkań to naprawdę poszło nam w miarę gładko, ponieważ wyrobiliśmy się w niecałe 3 tygodnie z tym, żeby obejrzeć mieszkania, które nas interesowały i były w naszym budżecie. No i też, żeby podjąć decyzję, że chcemy się wprowadzić do tego, które nam się najbardziej spodobało. Już nie pamiętam dokładnie, ile tych mieszkań obejrzeliśmy, było ich kilka w różnych lokalizacjach. Ja teraz pokażę serię filmików z tego, jak chodziliśmy i oglądaliśmy mieszkania i osiedla w Singapurze. Były to mieszkania na różnych osiedlach. Jak weszliśmy do tego naszego mieszkania, to chyba wszyscy poczuliśmy, że to jest to. Po prostu tak weszliśmy i poczuliśmy się od razu jak u siebie, taka, nie wiem, spójna jakaś taka dobra energia i czuliśmy, że tutaj będziemy naprawdę dobrze się czuli.
I tak faktycznie jest. Tak naprawdę szukanie mieszkań zaczęliśmy jeszcze mieszkając w Tajlandii i to jeszcze kilka miesięcy przed przeprowadzką. Bardzo długo się rozglądaliśmy, patrzyliśmy. Interesowały nas konkretne lokalizacje. Chcieliśmy, żeby dzieci mogły dojeżdżać do szkoły bez przesiadek, tylko żeby miały bezpośredni transport. No a do tego wszystkiego oczywiście cena, żeby się zgadzała, żeby mieszkanie kosztowało tyle, ile sobie to założyliśmy. Mieszkania szukaliśmy na stronie Property Guru i tak samo też w Tajlandii. W Tajlandii to się nazywa DD Property, natomiast tu w Singapurze to jest Property Guru i właśnie przez tę wyszukiwarkę znaleźliśmy nasze mieszkanie. I też na tej stronie jest bardzo dużo informacji na temat nieruchomości w Singapurze, na temat cen, ponieważ w ogóle to jest dość ciekawe, interesujące, że ceny najmu i sprzedaży w Singapurze są jawne. Wynajęliśmy mieszkanie z 4 sypialniami i to jeszcze nam się udało wynająć je w cenie w takiej, no sporo poniżej naszego budżetu, więc tutaj mieliśmy dużo szczęścia. Mieszkamy na takim osiedlu zamieszkanym w dużej mierze przez Singapurczyków, ale też jest trochę ekspatów, czyli jest takie mieszane towarzystwo, jednak wydaje mi się, że jest jednak większa ta część lokalnej społeczności. My tutaj na osiedlu mamy taką aplikację, ona się nazywa iCondo, która służy do kontaktu między innymi z administracją, ale też z innymi sąsiadami. W tej aplikacji mamy załączone wszelkie reguły panujące na naszym osiedlu, jest ich sporo, na przykład jak korzystać z basenu, jak korzystać z siłowni i tak dalej, gdzie wyrzucać śmieci, więc korzystamy z tej aplikacji. Też można, na przykład jest taki czat, że z sąsiadami można rozmawiać. Można właśnie w tej aplikacji sprawdzić właśnie te ceny, za ile w danym miesiącu się wynajęły mieszkania na osiedlu, czy sprzedały. A to, co ja bardzo lubię jeszcze w naszej aplikacji, to jest to, że można sprzedawać rzeczy, czyli mamy taki mini, mini market tutaj, marketplace osiedlowy, z którego ja właśnie już parę razy skorzystałam i na przykład kupiłam sobie airfryer od sąsiadki, kupiłam szafkę na buty już drugiego dnia. Poza tym przez tę aplikację możemy na przykład sobie zarezerwować taką mini willę albo taką kuchnię z grillem na terenie osiedla. Mamy kilka takich obiektów i możemy sobie zarezerwować i zaprosić znajomych właśnie na grilla, na urodziny. Możemy w takim domku wyprawić urodziny sobie, dzieciom czy komuś tam. Tylko właśnie wcześniej trzeba zarezerwować, trzeba zapłacić jakiś depozyt. Nie mamy w domu domofonu. Jeśli ktoś chce wejść do nas, wjechać windą na górę, to system przy wybieraniu numeru mieszkania dzwoni na mój telefon, co jest dobre i niedobre. Dobre jest dlatego, że no często mam ten telefon przy sobie i mogę na przykład otworzyć komuś, kurierowi na przykład dostęp do windy, kiedy mnie nie ma w domu.
Wtedy kurier sobie wjeżdża, zostawia paczkę przed drzwiami i wszystko jest pięknie. Gorzej natomiast, że ja czasem z tym telefonem chodzę wszędzie, bo w każdej chwili ktoś może do mnie zadzwonić, żeby właśnie go wpuścić. No tak to niestety wygląda. My jak się tutaj wprowadziliśmy, to były jakieś łóżka, kanapa, ale łóżek nie chcieliśmy, natomiast kanapę sobie zostawiliśmy, a resztę mebli sobie dokupiliśmy albo przywieźliśmy to, co mamy z Tajlandii. I właśnie teraz pokażę mniej więcej, jak to się zmieniło, bo się zmieniło bardzo dużo. Jak widać, po pierwsze zmieniło się to, że wszędzie <laughs> są jakieś nasze rzeczy, ale to jest prawdziwe mieszkanie, my tutaj mieszkamy, to nie jest muzeum, więc jakieś rzeczy osobiste są. A to jest właśnie ta szafka, którą kupiłam od sąsiadki. Jedną z ciekawszych rzeczy o naszym mieszkaniu w Singapurze, ale też o innych mieszkaniach, które oglądaliśmy, jest to, że są tutaj dwie kuchnie. Tak naprawdę mamy tutaj dwie kuchnie. Ta po lewej stronie to jest tak zwana sucha kuchnia, dry kitchen, a ta po prawej to jest mokra kuchnia, czyli kuchnia robocza. W tych trochę starszych mieszkaniach, które widzieliśmy, ta mokra kuchnia to była w ogóle wydzielona tak, że jej nie było widać na przykład z salonu. Natomiast u nas one są tylko dzielone szybą, czyli my tu mamy taką szybę, mamy też tam właśnie drzwi przesuwane, możemy zamknąć tę część tak zwaną mokrą. Można po prostu sobie szybą zamknąć. My tutaj sobie przykleiliśmy taki brzydki plaster, bo czasami jak są drzwi zamknięte, to naprawdę tego nie widać. I już dwa razy weszłam w tę szybę. W kuchni też, wiadomo, przybyło nam sprzętów, przybyło rzeczy, jest bałagan, chociaż akurat teraz było sprzątane. Tu jest już zrobiony obiad. Tu jest nasza właśnie ta część taka gospodarcza. W części gospodarczej mamy oczywiście pralkę i tutaj postawiłam nasze sprzęty takie, z których korzystamy często, ale jednak nie muszę ich mieć gdzieś tam pod ręką. Jest ekspres do kawy, jest air fryer i jest oczywiście rice cooker, czyli garnek do gotowania ryżu przywieziony jeszcze z Tajlandii. I w ogóle taka ciekawostka, bo każda wtyczka jest z innego kraju. Ta jest typowo singapurska, zaraz pokażę, jak to wygląda. O, singapurskie wtyczki są tego rodzaju, są trzy takie bolce podłużne. To jest wtyczka z Tajlandii. W Tajlandii są jeszcze wtyczki innego rodzaju, ale te takie z bolcami też są dość popularne. No i tu jest typowo polska wtyczka, tak dwa bolce i miejsce na uziemienie. I to, co mi się podoba tutaj w Singapurze, to właśnie, że przy każdym wyłączniku mamy w tym mieszkaniu możliwość odłączenia. I na przykład jak wyjeżdżamy gdzieś, a często wyjeżdżamy, to właśnie idziemy po całym mieszkaniu i wszędzie wyłączamy tam, gdzie nie potrzebujemy mieć zasilania podczas naszej nieobecności.
Mieszkania w Singapurze, te nowsze, wyposażone są w dodatkowe pomieszczenie, którego jeszcze w żadnych innych mieszkaniach nie widziałam. Mianowicie jest to schron bombowy. Taki prawdziwy schron bombowy, naprawdę. Zresztą kto mi nie wierzy, to może sobie zobaczyć, że jest u nas tam. On ma odpowiednio, wiadomo, wzmocnione ściany oraz drzwi, jest też wentylacja i tam można się schować na wypadek jakiegoś ataku, wojny czy czegoś takiego. Tu mamy normalnie wywietrznik. Tu widać, jak grube są ściany. Drzwi są oczywiście też no, takie typowo ochronne, przeciwogniowe, przeciwwybuchowe. Tu jest cała instrukcja i my tutaj teraz mamy po prostu nasze rzeczy. I teraz no nie widać, ale tam z tyłu jest takie fajne łóżko zabudowane. A łóżko jest po to, ponieważ wielu Singapurczyków zatrudnia helperki, które z nimi mieszkają i wtedy po prostu często wydzielają im to pomieszczenie do użytku. Z tyłu za kuchnią mamy taką mini łazienkę. U nas ta łazienka pełni funkcję składzika, więc wam nie będę pokazywać, ale no taka zwykła toaleta, bardzo prosty prysznic, ponieważ ta łazienka to jest też taka łazienka przeznaczona bardziej z myślą o helperce. Choć mamy stosunkowo duże mieszkanie jak na Singapur, bo ono ma 4 sypialnie, 2 łazienki, plus ta jedna łazienka tam z tyłu i ma, z tego co kojarzę, 120 metrów kwadratowych. To jednak no w porównaniu do Tajlandii nam się wydaje to mieszkanie bardzo małe, bo my w Tajlandii mieliśmy tak średnio ze 2 razy więcej. I na przykład tutaj też nasz salon to pełni funkcję salonu, jadalni oraz jak trzeba to i biura, więc mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy porozkładanych. I oczywiście już też są łóżka, jest wszystko co potrzeba. To tylko pokażę. Wydzieliłam taki kącik biurowo-rozrywkowy. Ja tutaj właśnie często siedzę i coś tworzę. Co jeszcze jest dość ciekawe i inne niż w Tajlandii, no to na przykład my tutaj w Singapurze też mamy na przykład wodę gorącą podgrzewaną i tylko że inaczej się to robi, bo w Tajlandii woda jest podgrzewana prądem elektrycznym, natomiast my tutaj mamy sieć gazową w Singapurze i mamy właśnie taki podgrzewacz gazowy. Tutaj mieszkamy właśnie w takim bardziej lokalnym osiedlu, co jest fajne, bo możemy się trochę przyjrzeć temu, jak mieszkają Singapurczycy. I na przykład zauważyliśmy taką rzecz, że nasi sąsiedzi na przykład bardzo lubią mieszkać przy otwartych drzwiach. Dosłownie są otwarte drzwi, można <laughs> zajrzeć do ich mieszkania. Do tego jeszcze otwierają drzwi w innej części mieszkania i ten wiatr sobie hula. I właśnie bardzo dużo Singapurczyków tak mieszka, że mają pootwierane prawie wszystko.
My natomiast używamy głównie klimatyzacji, tylko od czasu do czasu właśnie robimy sobie taki przewiew, żeby się trochę wywietrzyło. I jeżeli jest chłodniej, tak? Natomiast jak jest gorąco, to wolimy <laughs> jednak klimatyzację, bo nie mamy wiatraków też w mieszkaniu, więc nie mamy za bardzo jak tego powietrza poruszyć. Poza tym jeszcze na przykład w weekendy albo wieczorami nasi sąsiedzi bardzo chętnie jadają posiłki na balkonach i na tych balkonach, ja nie chcę pokazywać, bo to jest jakaś tam prywatność, tak, tych ludzi, więc nie będę pokazywać dokładnie, jak to wygląda, ale na tych balkonach mają stoły, krzesła, <clears throat> a niektórzy wręcz wystawiają sobie całe takie, robią sobie całe takie pomieszczenia, jakby przedłużają swoje mieszkanie. Niektórzy mają właśnie biuro, że jest biurko, są książki. Inni z kolei na tych balkonach mają taką porządną suszarnię, gdzie stoi na stałe deska do prasowania i tam na przykład sobie prasują ubrania, więc to życie tak jakby wychodzi na zewnątrz. No to jest fajne, tak? Mi się to akurat podoba, szczególnie mi się podoba ten zwyczaj jadania na balkonach, na tarasach. Najfajniej mają ci sąsiedzi z dołu, którzy mają tarasy zaraz przy basenie i mogą sobie po prostu otworzyć furtkę i od razu pójść na basen. Tyle na dzisiaj. Ja już się żegnam, uciekam do swoich różnych obowiązków. Jeżeli macie pytania, to wiecie, zadawajcie je na przykład w komentarzach, zostawcie też lajka, jeżeli Wam się podobało, a jeśli chcecie jeszcze więcej coś zobaczyć, żebym o czymś opowiedziała tu w Singapurze, czy jeszcze odniosła się do Tajlandii, to dajcie znać, a ja chętnie to zrobię. No do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć, pozdrawiam!